Witam, tu Miłoshek. Dzisiaj, nagra- dzisiaj narysujemy, no nie wiem co. Co to nagrywa się? Hmm. Nagrywa się chyba? Tak, nagrywa się. Dobra, to dosyć gadania. Narysujmy sobie, no nie wiem, ninja. Już rysowałem ninja, ale to akurat, jak ktoś mówi, pies tańcował. Narysujemy kolejnego albo, albo nie, wiem kogo narysuję. Hwoaranga, takiego fanowskiego Hwoaranga. Dobra, włosy. No dobra, ostrożnie, ostrożnie. Dobra. Tu narysujemy, dobra. Nie, tym nie. Dobra, Hwoaranga rysuję. Albo nie, narysuję mu zwykłą twarz. No dobra. Nos. No tak ciężko się nos rysuje. Dobra. Rysujemy starannie. Starannie. O. Dobra. Przepraszam, że, że mniej gadam, ale po prostu się skupiam. No dobra. Ręce. Dłonie. Dobra. U, brzydko mu narysowałem. Dobra. Rysujemy. Dobra, może być taki nawet. Dobra.
Tu mu dorysujemy. Z się domalujemy teraz. Bo wiecie, ja najpierw szkicuję, a potem koloruję. No, ja najpierw szkicuję, a potem koloruję. Tak już mam, że najpierw muszę naszkicować. Oj, źle. Dobra, starannie. O. I pyk. Dobra, teraz mu damy czarny pas. O, i pyk, elegancko. Dobra, jeszcze zanim narysujemy coś czerwonego. O, i napiszę Hwoarang. Nie wiem, czy dobrze piszę Hwoarang. W komentarzu może ktoś mnie poprawi. Hwoarang, Hwoarang, Hwoarang. Dobra, pomalujemy te napisy. Hwoarang. Czy jak to mówi? Hwoarang. Ja wolę Hwoarang mówić. No, jak ktoś nie wie, to Hwoarang to jest postać z Tekkena i on ma ten... Y, no on y, świetne ma kopniaki, czyli wiecie, że on w walce ma świetne kopnięcia, takie no wysokie takie. No, takie wysokie bardzo kopnięcia. Jest bardzo szybki, no i świetnie się gra Hwoarangiem. No. Tak więc może ktoś się pochwali w komentarzu, czy grał w Tekkena, no bo ja lubię grać w Tekkena, choć poziom trudności jest niesprawiedliwy, to lubię grać. No, zależy, bo w Tekkenie można ustawić poziom trudności. No, no ale polecam Tekkena. Fajna gra bijatyka i tam, no tam po prostu klikasz przyciski i ten, i masz różne fajne lub różne ciosy. No. Tam po prostu różne ciosy masz z karate, z taekwondo, z kung fu, chociaż no to tam bardziej są ciosy takie wymyślone niektóre, ale niektóre ciosy są ze sztuk walki, no. Tak więc polecam grę Tekken. Najlepiej to grać na konsoli, a jak ktoś nie ma konsoli, to trudno, na komputerze. W te nowsze część, no nie, nie ma, jest tylko siódemka jest na komputery, no. Ale jak ktoś ma konsolę, powiedzmy Xboxa czy PlayStation, no to polecam grę Tekken. To jest fajna gra bijatyka i no fajnie się gra, mogłaby wam się spodobać, widzowie, tak więc cześć!